Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Dzisiaj na odcinku rozegramy sobie pojedynek pomiędzy Manchesterem United a Manchesterem City. Wybra- wybrałem limitki Ronaldo z Manchester United, a z Manchesteru City Kevina De Bruyne, czyli ci najważniejsi, myślę, zawodnicy obu ekip. Kolekcja Top Class, dziesięć saszetek, wszystko co wpadnie liczymy za jeden punkcik. No i startujemy. Przed odcinkiem napiszcie w komentarzu, za kim jesteście tutaj w tym pojedynku, jaki wynik stawiacie, a ja zaczynam. No, moim zdaniem będzie tutaj wynik trzy dwa dla Manchesteru City. I pierwsza saszetka, Botman z Lille i od razu jest line-up Manchesteru City, czyli prowadzenie zero jeden. Następnie Lille, Chelsea, Juventus i ponownie Lille. Druga saszetka i mamy line-up Bayernu. Marcelo, kapitan Realu. A z kart bazowych mamy Messiego, Paris Saint-Germain, tutaj Barcelona, Lille i Manchester United, Jadon Sancho, a więc wynik jeden jeden. Line-up Interu. Gündogan z Manchesteru City, czyli ten, który poprowadził w ostatnim pojedynku zespół do zwycięstwa trzy dwa i do mistrzostwa również. Czyli mamy dwa jeden dla Manchesteru City teraz. Znowu Messi, Paris Saint-Germain. Znowu Mingueza i mamy ponownie Manchester United, Bruno Fernandes, wcześniej był Sancho, czyli dwa dwa. I tutaj jeszcze Liverpool, Robertson. A więc ciągle wynik remisowy. No i teraz wpada Manchester City, Ruben Dias. Czyli jest wynik taki jak chciałem, ale to pewnie jeszcze nie koniec. Line up Atletico. Dalej Ajax, Manchester City, Zinchenko cztery dwa. Atletico i Manchester City, Gabriel Jesus pięć do dwóch. Taki wynik mamy w tym momencie i zostaje nam sześć saszetek, czyli ostatnia przed końcem pierwszej połowy. I mamy line-up Bayernu, Bamba, Idol, Lille i bazówki Bayern, Pogba z Manchester United, McTominay Manchester United, czyli cztery do pięciu. No co się tutaj dzieje? Rodrigo de Paul z Atletico. Zrobimy tak, żeby było widać te karty, bo obiektyw nie chwyta wszystkich. Czyli do przerwy, moi kochani, prowadzi Manchester City pięć do czterech. Rozpoczynamy drugą połowę.
I wpada Haaland z Borussii Dortmund. Dalej line up Chelsea, Paris Saint-Germain, Borussia, Liverpool i Gabriel Jesus, Manchester City. cztery do sześciu. Morton z Liverpoolu, logo Chelsea, bazówka Chelsea, Barcelona, Manchester City, Foden siedem. I tutaj Lille, czyli na ten moment mamy wynik cztery do siedmiu dla Manchesteru City. Czyli istny wynik hokejowy, dużo kart Manchesteru City wpada. Mamy bazówkę Lille, następnie Real, Barcelona i specjalne Fernandes, czyli piąta karta. Line-up Interu i idol Barcelony Ter Stegen. pięć do siedmiu. Llorente Atletico, line-up Barcelony, Bonucci idol Juventusu. Z bazówek Inter, Ajax i Juventus. No i zostaje nam ostatnia saszetka. Ciekawe, czy ona tutaj coś zmieni. Śmiem wątpić, bo by musiały co najmniej dwie karty wpaść, żeby był remis. Mamy Liverpool Mane. Dalej line-up Bar- Bayernu, Firmino idol Liverpoolu i bazówki Barcelona, Juventus i McTominay Manchester United, czyli końcowy wynik to sześć do siedmiu wygrywa Manchester City. Bardzo fajny pojedynek, lubię, jak dużo kart wpada i jest zacięcie. Także moi drodzy, dzisiaj to wszystko z mojej strony. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Jeśli tak, to łapki w górę. Żegnam się z Wami i widzimy się na kolejnych filmach. Cześć Wam!